Dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars. Odbierzemy sobie żetony. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my lecimy do odcinka. Dzisiaj będziemy tutaj na Jessie polować. Tutaj na Jessie polować. A do niej ile jeszcze jest? No dużo. No to gramy. No co? Pierwsza rundka. Dam sobie też emoteczkę. Jesteśmy na razie słabi w tą, no, Brawl Stars. Gin, gin, gin. A teraz to uciekam. O nie. Nie. Leci specjalnie powera. O, uciekaj. Uciekłem. No, gin. Daj mi soczek. Okej. Może być. A nie, ops, tu jest. No i wygrana pierwsza. Odbierzmy sobie tutaj. Musiałem na chwilę cięcie zrobić. Musiałem na chwilę cięcie zrobić, bo no wiecie, o co chodzi. Co tu jest w sklepie ciekawego? Ten odcinek jest o 10, to dlatego mam taki głos, ale okej, nieważne. O głosie mogę już zmienić. Jest. A, my, ty. No co jest? On, ty. O. Okej, tak mogę się nazywać. Może kolory zmieńmy na niebieski. Okej, kolejna rundka. To już nas teleportuje. Zbieram skrzyneczkę. O nie, internet.
Idź, Colt. Spadaj. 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 O, zginął. Nita, Nita. O, nie, czekajcie. Ginie Colt. Ja chcę dostać. Gin. Też gin. Zostaw mnie. Trzy drużyny. Jakie starcie. O, szelka. No nie uciekaj, proszę cię. No i czemu ulta zużyłeś? Idę po soczek, żeby go szybciej dogonić. I kolejna wygrana z rzędu. I 10. ranga. No szybciej. Ej. No co jest? Poczekajcie, widzowie. Okej, się załadowało. I mamy pierwsze swoje te. Nie. O. Ulepszmy sobie Nitę.
Let's go get him.
Zaraz będziemy mieć bula. Zagrajmy sobie może jeden meczyk. Ten. Zagrajmy sobie rundkę. Ale piłkę akurat. O. Więc ja kiedyś grałem w Brawl Stars i miałem dużo pucharków. Ale to na innym telefonie. Teraz mam nowy telefon. To. Ale już master strzelił. Masz master. <laughs> Masz master. Master. Ojej, coś mi tu. Coś po mnie chodziło tutaj. Jeszcze mi. Myślałem, że będzie gol, ale no to nie będzie. O, dziwnie, dziwnie, to dziwnie. Dziwnie. Ratuj się, nie! Nie wierzę.
Idź. Zabijcie. Nita. Jest gol. Strzeliłem go. Aha. On miał najwięcej. Albo może nie my, chyba dzisiaj nie dobijemy do Jessie, tak myślę, bo ile to. Dopiero co tyle przeszło. Potem jest co? Potem jest misja, wydarzenie specjalne. No i potem to jest. Zagrajmy solo teraz sobie. Oby nie przegrać, by było słabo, jakbym przegrał. Ale okej. Ja nie lubię. O, dzięki. Okej. Okay. Kuzida, szkoda tego. Nie chcecie ze mną steamować. Nie. A. Poczekajcie, widzowie. No, musiałem wyjść z gry niestety, to pewnie przegrałem. Niestety. No ten internet, ale u mnie jest ładna pogoda. Tylko po prostu nie daj to tu. Co? Okej, mam jakiegoś znajomego. Dajmy sobie mit. Mamy 10. rangę. Jednak w parze zagram. Bo trochę mi tego Bob. Bob budowniczy. Hej, Bob. Skrzynkę. Hop, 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 hop. Dwie naraz.
No bo. I no znowu to samo. Wielkie starcie. Wygraliśmy. Wygraliśmy. No nie. Dwa pucharki. Lecimy po 100 subskrypcji. Jak coś. No taki fajny tutaj. Potem musimy to. A tu dopiero jest mega skrzynka. Szkoda. Okej, lecimy po kolejne puchary. O, jedna osoba. To jakby było, jak mnie by teleportowało do rundy, to by już bym ją wygrał. Nita, Nita, Nita. Nita. Nie, Bortis, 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 gin, Bortis, o, co tu się działo? Muszę wygrać. Proszę was. Żeby mieć 11. Shelly. Nie wiem jakoś. Okej, idę tam, żeby skrzynkę zebrać. Zbieraj, gin, gin. W końcu. Ja ci coś robię. No właśnie. Tylko położę. Trochę ten internet mi przeszkadza. Tu jestem.
Okej, wygrana kolejna. Mamy 11. rangę. O, 84. I kolejna. A nie, myślałem, że skrzynka. <laughs> Potem jest to. Okej, widzowie. Ja się z wami żegnam. Mieliśmy dzisiaj do Jessie nabić, ale to by ten filmik trwał nie wiem ile. To ja się z wami żegnam. Lecimy po 100 subskrypcji i papa.